Dziś gościmy na Wydziale Prawa i Administracji w Opolu w związku z akcją Naczelnej Rady Adwokackiej pod tytułem Adwokat na uczelni. Przede wszystkim celem akcji jest zachęcenie młodych adeptów sztuki prawniczej do tego, aby wybrali aplikację adwokacką i zawód adwokata jako swoją drogę zawodową. Jest to zawód wyjątkowy, zawód zaufania publicznego. Nie jest to zwykła praca, to jest misja, to jest powołanie. My jako Okręgowa Rada Adwokacka przez 3 lata aplikacji przystosowujemy, uczymy młodych aplikantów do tego, aby z czasem godnie wykonywali zawód adwokata, żeby go wykonywali w sposób na najwyższym poziomie, na najwyższym poziomie profesjonalizmu, ale przede wszystkim z pełną satysfakcją.
Przede wszystkim pokazać, że adwokat ma różne oblicza, że to nie jest tylko nudna praktyka w sądzie, ale to jest przede wszystkim pomoc ludziom, taka empatia, to jest kwestia odwagi w podejmowaniu decyzji, chyba też szersze zainteresowania, którymi adwokaci się często chwalą, że interesują się i sztuką, i literaturą. Chcemy pokazać różne oblicza adwokata poprzez właśnie taką praktykę, która przyszła dzisiaj do nas we własnej osobie, ponieważ nasi studenci często mają zajęcia z praktykami, niemniej jednak praktycy, którzy na bieżąco i codziennie i wyłącznie zajmują się praktyką, z natury rzeczy bliżsi są temu zawodowi i wydaje się, że taki kontakt również urozmaici wiedzę, umiejętności, kompetencje naszych przyszłych prawników.